Witam wszystkich, tu Hikomikos. Dzisiaj, słuchajcie, wyklujemy sobie najnowsze jajka w Pokémon GO, ponieważ mamy event halloweenowy. Można wykluć Shiny Noibata, który wygląda epicko. Trzymajcie kciuki, bo będzie gruby odcinek. Trwa u mnie remont studia, jak widzicie, przemeblowanie małe, będą niezłe zmiany. Wszystko tutaj jest i czeka na ułożenie na półkach, będzie się działo. A ty, mój drogi widzu, nie czekaj, tylko kliknij w subskrybuj, bo widziałem, że pięćdziesiąt trzy procent moich widzów nie subskrybuje kanału, a mimo wszystko ogląda, także strzel suba, bo niedługo uzbieramy na srebrny przycisk i ten przerobiony w Photoshopie, w Paincie przycisk wydrukowany w bibliotece będzie zastąpiony prawdziwym przyciskiem z YouTube'a. Także nie czekaj, kliknij w subskrybuj. A teraz nie czekamy, chodźcie ze mną wykluwać jajka. Słuchajcie, moi drodzy, jak widzicie, jajka wpakowane, siedem kilometrów na każdym z nich nabite. To są dziewięciokilometrowe jajka z giftów Pokémon GO, gotowe do wyklucia. Trzymajcie kciuki, żeby był shiny. W pierwszej partii to by było nieźle trafić od razu coś shiny. Zobaczmy. Diglett. A, to jeszcze może jakieś stare, słuchajcie, zostały. Croagunk? Czyli widzę, że najpierw pozbywamy się starych jajek, ale nie, są też nowe. Jest i Yamask. Jest i Phantump. Kolejny. Jeszcze jeden Yamask. I jeszcze jeden Yamask. Noibat, ale zwykły, ale zwykły, słuchajcie. Yamask. I jeszcze jeden Noibat. No powiem wam, że słyszałem, że catch rate jest taki jeden do dwudziestu pięciu, że będzie ten Noibat shiny, ale nie wiem, jak to w praktyce. Dzisiaj jest pierwszy dzień w ogóle tego eventu, więc nie widziałem, żeby ktokolwiek z youtuberów nagrywał taki challenge z jajkami. Może ktoś nagra. Wiem, że Kushi lubi robić maratony jajek. Wow, Snorlax z Incensa. Dość mnie lubi, widzę. Ja właśnie się wybrałem na taki wieczorny spacerek, powykluwać trochę tych jajek i przy okazji incense. Ale dobra, kolejne jajka trzeba wpakować do inkubatorów i klujemy kolejne jajka. Nie wiem, ile czasu mi to zajmie. Widzimy się za momencik. Jesień, piękna jesień. Mała przerwa, jestem zmęczony już od, od tego wykluwania, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, dotarłem do parku i mamy kolejną partię jajek, więc zobaczmy, co my tu mamy. A jest to Noibat, Yamask. Dawaj, dawaj, dawaj. Yamask, tylko zwykły, unowański. Kolejne jajko to jest jeszcze jeden Yamask i jeszcze jeden Yamask. <laughs> Co się dzieje? Gdzie te shiny? Ja się pytam. Jeszcze jeden Yamask. Yamask. Okej. Chociaż dobre jest to, że dużo cukierków do nich wpada. Phantump. Okej. I Phantump. Kurczę.
Gro, co ty robisz ze mną i z moimi jajkami? Ja nie wiem, ja nie wiem, co jest grane. Nie kręcę pokestopami specjalnie teraz, żeby nie zebrać przypadkiem zwykłych jajek. Trzeba zawsze z giftów odbierać i to też również teraz sobie zrobimy. Yy, już jest limit, słuchajcie, jajek. Na tygodniu mogę nagrywać tylko po pracy. Jutro część druga, ale będzie to w tym filmiku już teraz. Cześć, witam wszystkich, tu Hikomikos. Dzisiaj druga część wykluwania jajek halloweenowych. Zobaczcie, jestem przy Poczcie Polskiej. Przy Poczcie Polskiej za granicą, tak. Przy poczcie Royal Mail jestem. Tutaj jeszcze, jak to się mówi, ze starym oznaczeniem królowej Elżbiety. Yy, dobra, mamy te jajka. Kolejną partię dziewięciu jajek. A w nich Golark. Okej. Golett właściwie. Phantump i Yamask. I jeszcze jeden Golett. Noibat. Czemu tak rzadko te Noibaty? Słyszałem, że one mają częściej być. Jeszcze jeden Noibat. Jeszcze jeden Noibat. <laughs> Jeszcze jeden Phantump. Noibat. No masakra. Dobra, jak te jajka się klują, to dajcie znać koniecznie, jakie wy macie pokemony wyklute z tego eventu. Czy udało wam się już wykluć jakiegoś shiny? Napiszcie w komentarzach, chętnie poczytam. Jeszcze w międzyczasie, jak sobie tutaj spaceruję, wsadziłem kolejne jajko do inkubatora i zobaczcie, dostałem zaproszenie na Giratinę w formie oryginalnej, więc zrobimy ją sobie teraz. Zbita Pineapple tysiąc osiemset osiemdziesiąt C P, podkręcony ekscelencik, fajnie i siedzi osiemnaście cukierków podczas eventu, to lubię. Kolejny dzień kolejnego latania z jajkami. A tu mamy, zobaczcie co, cyk, Phantump, Yamask, dobra, Phantump jeszcze raz, Yamask, o nie, Noibat. I tutaj mi się zaplątała piątka z Pokestopa, także Togepi, to to się nie liczy. Jeszcze jedno Golett, Orkiestra i Yamask. No kurde, drugi dzień biegam za Pokemonami, żadnego shiny. To jest Yamask, który też jest zwykły. Kurde, tyle biegania po mieście, tyle łażenia i nic. W sensie, no jajka wyklułem, ale dwa dni łażenia i zero shiny. Ogólnie to jest limit na, na, na te jajka z giftów, bo można tylko dwadzieścia giftów dziennie odebrać, a nie zawsze się w gifcie trafia jajko. Trzymajcie kciuki, żeby jutro było coś lepszego. Do jutra. <laughs> Witam wszystkich, tu Hikomikos, trzeci dzień biegania za Pokemonami i idę wykluwać jajka. Zobaczmy, jakie będą tego efekty. Noibat zwykły.
Noibat zwykły. Dalej. Phantump. Kolejne jajko. Yamask. I kolejny Pokémon Yamask. Jeszcze jeden to Yamask. Ja wiem, że Pokémon Go to jest pay to win, ale nie aż tak. Noibat zwykły, znowu. Zwykły. Ej, ale jakby nie patrzeć, to ostatnio nic mi się shiny nie trafia, więc nie wiem, co mogę na to poradzić, że mi się nic nie trafia. Ani żaden legendarny galariański, ani żaden shiny. Coś tu jest nie tak. A i jeszcze jeden news. Będę w Polsce siódmego listopada. A jedenastego listopada będę w Warszawie, także będzie można się ze mną spotkać. Zapraszam serdecznie. Yamask zwykły. Golett zwykły. Nie, ja już nie mogę. Dobra, po otworzeniu giftów trzeba wpakować kolejne jajka do inkubatorów. Tak nie może być. Kupiłem kolejne inkubatory, więc no teraz musi się coś wykluć. Idziemy dalej na spacer. W ogóle ostatnio skończyłem oglądać serial Stranger Things na Netflixie. Podobał mi się. Chociaż już tak te ostatnie odcinki to chyba takie naciągane były. A teraz zacząłem jeszcze oglądać wczoraj właśnie taki... Jak się to nazywało? Czekajcie. Dahmer. Dahmer. Jestem właśnie gdzieś tak w połowie. Fajny, fajnie się to ogląda. O, słuchajcie, znalazłem kartę sportową. Nie wiem, jakiś w takim stanie to, to już nie jest mint condition. <laughs> Hej, słuchajcie, moi drodzy, kolejne dziewięć jajek gotowe do wyklucia. Uff, trzymajcie kciuki, bo to już trzeci dzień wykluwania jajek, a ja nadal nie, nie mam żadnego shiny. Nie wiem, jak to możliwe. Pierwsze jajko. Golett. Pięknie, pięknie rozpoczęcie. Nawet, nawet nie może być shiny. <laughs> Ale te X L Candy wpadają do nich. Noibat, dobrze. Trzymajmy się tych Noibatów. sześćdziesiąt cztery cukierki, to chyba maks możliwy do zdobycia z jajka. Phantump, ok. Niech będzie. Już mi, słuchajcie, gardło wysiada od tego latania po nocach codziennie za tymi jajkami. Noibat jeszcze jeden. Przynajmniej dużo mi się cukierków do nich nazbiera. Będę mógł zrobić ewolucję od razu. Jeszcze jeden zwykły, super. sześćdziesiąt cztery cukierki znowu. Eee, Noibat. No to chociaż shiny dajcie, no. Jak tyle tych Noibatów. Dawaj, dawaj. Yamask zwykły. O, no dalej, proszę cię. Gro, nie no, zwykły. Co jest grane? Nie mogę. Yamask, tak, tak, dawaj, dawaj takie śmieciowe Pokemony. No i koniec, kolejne dziewięć jajek. Nic, nic, zupełnie nic. Chociaż jakieś I V-ki dobre ma. No. Mm, ee, ee.
Takie mech, no nic dobrego nawet nie ma. I kolejne jaja wpakowane, także idziemy na spacer dalej. Jest tak ciemno, że nawet nie ma, nie ma gdzie chodzić. A i jeszcze jak nie widzieliście, to wleciało kilka nowych odcinków z Mistrzostw Świata. Są takie vlogowe odcinki, gdzie możecie zobaczyć wszystko, co tam robiłem i tak dalej. Pod koniec jeszcze wrzucę taki podsumowawczy z całego wydarzenia skompresowany w jeden odcinek. Także jeśli nie widzieliście wszystkich odcinków, to dostaniecie jeszcze taki jeden bonusowy, w którym najciekawsze momenty wybiorę z tych wszystkich odcinków. A chciałem właśnie nagrać tak dużo materiałów właśnie z tego wyjazdu, bo tutaj chciałem pokazać właśnie e, Maddoxowi, jak to wszystko wygląda, żeby było dużo rzeczy, dużo odcinków, dużo kontentu długiego przede wszystkim dla algorytmu YouTube'a. Dlatego właśnie dodałem tak dużo właśnie <laughs> odcinków z Worldsów. I jeszcze jeden będzie potem podsumowawczy z tego całego wyjazdu. Także wpiszę sobie Hikomikos Worlds, a jak nie, to tutaj jest w opisie filmiku i w komentarzu przypiętym, czy tam gdzieś na dole pod tym filmikiem. Playlista cała do wszystkich odcinków z Mistrzostw Świata Pokémon dwa tysiące dwadzieścia dwa w Londynie. Jaki piękny widok. Kolejne kilometry nabite i kolejne jajka gotowe do wyklucia. Słuchajcie, ja już nie wiem. Jak teraz nie wykluję shiny, to skaczę z mostu. <laughs> Nie no, żartuję. Yamask. Yamask. Galariański tym razem. Wow, cóż za odmiana. Yamask. Jeszcze jeden Yamask, super. Yamask, pięknie. No nie, to po prostu wspaniale. Ja nie wiem, ja nie wiem po prostu, co ja tu robię. Phantom. <laughs> Trainer Tips tak kiedyś powiedział, że ma przekleństwo do Shiny Riolu. Ja mam chyba przekleństwo do Shiny Noibata. Lol. Nie może być. Zwykły, no, no, no co jest grane? siedem X L Candy, to ładnie wpadają. Yamask zwykły. No nic. Pora wpakować kolejne jajka. Nie wiem, czy jeszcze mam jakieś gifty do odebrania. To co? Widzimy się jutro. Trzymajcie się. Słuchajcie, ja widziałem, że Kushi trafił dwa shiny pod rząd. Ja nie wiem, jak to jest grane. Dzwonię na policję, czekajcie. Zaraz zadzwonię chyba. Nie no, żartuję. Dzwonić nie będę, ale mam kolejną partię jajek dla was, słuchajcie, moi drodzy. Tym razem osiem na start, bo zapomniałem dokupić inkubatora. Trudno. Nie musi być zawsze dziewięć. Będzie więcej jajek na potem. Golett. Kolejne. Yamask. Jeszcze jeden. Dajesz. Phantump. Ok. Eee, Golett, ok. Kolejny Pokémon to Phantump. I jeszcze jeden Yamask. Ok. Yamask.
Golett. Okej. Ja już nie wiem. Idziemy wpakować kolejne jajka. Spacerek, spacerek. Jajka się klują za chwilę. A tu na dziko Luxray, wow. I to taki dwa tysiące dwieście C P. Ale się rzuca, jakbym miał, nie wiem, biegunkę. I ciach. Phantump. Noibat. Jeszcze jeden Phantump. Jeszcze jeden Phantump, super. Yamask, ok. I jeszcze jeden Yamask, no. Ja nie mogę. W ogóle jak tutaj idę, to wczoraj był pożar, słuchajcie. Ktoś strzelił z fajerwerków do magazynu i zapaliły się jakieś tam drewniane rzeczy. Zaraz wam to pokażę, jak to wygląda. Kolejne jajka. Phantump. Golett, ok. Yamask. Phantump. Co jest grane? Yamask też zwykły ja. Nie mogę. I Golett. Co jest grane? Ja nie wiem, po prostu nie wiem. Właśnie ten magazyn się zapalił. Mam nagranie takie krótkie, możecie sobie zobaczyć, jak to wyglądało.
News na dziś. W Larne zapalił się ten cały magazyn. Tutaj. I strażacy gaszą pożar. I oni uciekli tymi samochodami i no jest gruba akcja. A bo tu nie można przejść, to jak ja mam przejść teraz? Ja chcę iść do domu.
No to taka akcja tutaj ostatnio była. Na mojej drodze do pięćdziesiątego poziomu, moi drodzy, brakuje mi trzech milionów. Patrząc właśnie na statystyki ostatnio wyklutych Pokemonów, no to dziewięćdziesiąt, słuchajcie, jajek. Poza tym też nie wszystkie mi się nagrały, bo były, były też takie pojedyncze jajka. Jutro kolejna część. Dajcie łapkę na otarcie łez i suba.
<coughs> No elo, jakby to powiedzieć, trochę się rozchorowałem od tego biegania za Pokemonami. Wykluwałem kolejne jajka. Po pracy cały dzień Adventure Sync chodził. Co będzie z tych siedmiu jajek? Pierwsze, Yamask, zwykły. Drugie, Phantump, zwykły. Trzecie, Yamask też nie shiny. Czwarte, Phantump też zwykły. Phantump jeszcze jeden, na co mi to? I Yamask, zwykły. A nie, jeszcze jedno jajko. Straciłem już rachubę. Widzicie, ile tych jajek? Ha, ha, ha. No i nic. Idę otwierać jeszcze raz. <coughs> Może przed wieczorem jeszcze uda mi się jedną partię taką wykluć. Nagrywam właśnie nowy cover, a moje jajka właśnie dochodzą. Zobaczmy, co tym razem. <clears throat> Siedem jajek. Golett. Phantump. Golett. Yamask. Zwykły. Yamask. Jeszcze zwykły. Yamask. <laughs> Zwykły. No motyla noga, no. Ja nie wiem. Nie wiem, co z tymi jajkami. Mam jakiś problem z moimi jajkami. <clears throat> Ja nadal w domu. Metoda skarpety, słuchajcie, cały czas działa. Kolejny utwór to Będę Mistrzem. Mam kolejne jajka do wyklucia, moi drodzy. Tym razem cztery. Noibat, Yamask, Phantump i Noibat. Przekroczyliśmy, słuchajcie, barierę stu jajek. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Bez kitu. Ile, ile wyklułem w tym sezonie? Patrz, mnożymy razy sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Bo zaczęliśmy od Digleta. Szybka matematyka w pamięci. dziewiętnaście razy sześć. sto czternaście jajek wyklute w tym odcinku. Rekord kanału. I słuchajcie, i żadnego shiny. To jest skok na kasę Niantic. Ja za dużo wydałem już na te inkubatory. Już nie mam, nie mam za co doładować więcej. To jest taki rip-off przez Niantic, że nie wiem. Tyle co poszło na te inkubatory i zwykłe, i te super inkubatory, to ja nie wiem. Zresztą teraz była paczka, w tej troszeczkę taniej wychodzi, ale tak czy siak zdzierstwo, zdzierstwo, zdzierstwo Niantic. Wyklułem sto jajek i nie mam żadnego shiny. Ostatni shiny jaki dostałem to był tutaj z trade'a i ten Xerneas, co wam mówiłem, że złapałem. No i Community Day. A tak to nic. Niantic, zdzierstwo, zdzierstwo.
I w ogóle jeśli ktoś z Was nie grał dłużej niż dziewięćdziesiąt dni w Pokémon GO, zapraszam do użycia mojego referral code'u P H F M Y D M F Q, który wpisujecie przy logowaniu się do gry, dzięki czemu dostaniecie aż sto Pokeboli oraz specjalne questy z nagrodami w Pokémon GO. A nagrody są bardzo ciekawe, jak Stardust, Incensy, Rare Candy, inkubatory, Raid Passy i rzadkie Pokemony. Teraz wejdę w któregoś z moich widzów, który zrobił właśnie tak, że wpisał ten mój referral code. I proszę bardzo, Arko dwa sześć trzy dwa. Pozdrawiam Cię serdecznie i dziękuję za użycie. Mamy tutaj, ty masz Incensa, ja mam Incensa, ty masz Raid Passa, ja mam Raid Passa, naklejki dodatkowo do giftów i rzadkie Pokemony. Zobaczcie jakie. Darumaka. Odbierzmy sobie kolejnego rzadkiego Pokemona, tym razem Bagon. I jeszcze jeden rzadki Pokemon, to jest Farfetch'd galariański.
sto czternaście jajek wyklute. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Zostawcie koniecznie łapkę w górę za poświęcenie i nagranie przez tyle dni dla Was tego filmiku. I strzelcie subskrypcję, bo niedługo sto tysięcy. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.
Najlepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt. Musimy ocalić świat.